Szanowni Państwo, mamy dzisiaj zaszczyt gościć pana prezydenta wraz z małżonką w Brzegu, w Grodzie Piastowskim nad Odrą. Jesteśmy zaszczyceni tą wyborczą wizytą i jak widać, wielu brzeżan trzyma kciuki i wspiera prezydenta w dążeniu o ponowną reelekcję. Oddaję głos panu prezydentowi.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za to, że zechcieliście przyjść na spotkanie z prezydentem ubiegającym się o reelekcję. Miałem przyjemność do Brzegu przypływać swego czasu jako prezes Ligi Morskiej i Rzecznej, ale rzeczywiście w roli kandydata ubiegającego się o Państwa głosy jestem po raz pierwszy. Serdecznie dziękuję za przyjście mimo niesprzyjającej pogody. Pada, rzeczywiście pogoda nie jest najlepsza, ale jestem pewien, że w sercach jest wiele ciepła, jest wiele serdecznych myśli, jest wiele dobrych myśli. No proszę Państwa, tak to już jest, bywa w życiu, że czasami różne kłopoty się zdarzają. U mnie w domu się mówiło czasami, jak nie urok, to przejście wojsk radzieckich. Więc czasami słychać okrzyki wrogie, ale i czasem słychać właśnie i deszcz pada również. Ale to wszystko razem składa się na obraz tego, co będziecie Państwo wybierali 10 maja. 10 maja będzie poważny wybór, istotny dla przyszłości Polski. Właśnie między awanturą a zgodą. Między zdolnością do współpracy a chęcią szkodzenia. Między właśnie urokiem a przemarszem wojsk radzieckich. Proszę Państwa, Jestem dzisiaj w tym rejonie. Krążę i pojadę, będę i na Dolnym Śląsku, byłem na Opolszczyźnie. Jeżdżę głównie po to, aby spotykać się i mówić, rozmawiać o programie Dobry Klimat dla Rodziny. Bo każdy z nas czuje wagę tego problemu. Rodzina nas ukształtowała, my budujemy rodziny, one powołują dzieci, to jest przyszłość Polski. Staram się być konsekwentny w swoim postępowaniu, w swoim działaniu. Dobry klimat dla rodziny jest poważnym, strategicznym wyzwaniem już realizowanym. Proszę Państwa, jak Państwo się rozejrzycie w ramach kampanii wyborczej, to widać, że niektórzy z rodziną się pojawiają od 2 tygodni. Wtedy, kiedy już można i trzeba mówić tylko i wyłącznie o tym, co chciałoby się zrobić, bo nikt nie może powiedzieć, co zrobi. Tym się różni od wszystkich innych kandydatów. Ja mogę tu także w Brzegu powiedzieć Państwu, to zrobiłem dla polskiej rodziny. Dobry klimat dla polskiej rodziny jest faktem. Inni, nawet wtedy, kiedy rządzili, nic nie zrobili albo prawie nic. Obietnice bez pokrycia łatwo jest rozdawać. Przedstawić rejestr dokonań jest trudniej. Więc ja ten rejestr dokonań w obszarze rodziny chciałem Państwu krótko przypomnieć. To jest pierwszy kompleksowy, a więc obejmujący całość zagadnienia, program polityczny Dobry Klimat dla Rodziny. W ramach tego programu, który jest programem nakierowany na współpracę, na zdolność do budowania współdziałania pomiędzy prezydentem, rządem, samorządami, organizacjami pracodawców i związków zawodowych, także i stowarzyszeń i organizacji pozarządowych, udało się już uzyskać wiele. Zacznijmy od samorządu. To są karty dużej rodziny w całej Polsce. Samorządowe karty dużej rodziny z ulgami, ze zniżkami, z których korzysta coraz więcej rodzin w Polsce. To jest ogólnopolska karta dużej rodziny, dająca zniżki nie tylko na kolej, na usługi w zakresie kultury, rekreacji, sportu, udziału także w tym, co kształtuje ludzi, a więc w kulturze polskiej. Udało się, proszę Państwa, rozbudować system przedszkoli i żłobków. Udało się stworzyć